Jedynka przyniosła szczęście Annie Mielcarek, która została nową Miss Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie. Zwyciężczyni była zaskoczona, że to właśnie ona została uznana za najpiękniejszą.
Wybory Miss Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej odbyły się w dyskotece X-Demon. 8 kandydatek do korony trzykrotnie prezentowało się przed publicznością. Już pierwsze wyjście wzbudziło zachwyt. Brawa otrzymywały wszystkie dziewczyny. Wśród startujących była Ewa Rychlik, która jest studentką trzeciego roku. Zapytaliśmy ją, czy wyjście przed publiczność było związane może ze stresem, pokonaniem nieśmiałości.
Szczerze, ja nie mam takiej po prostu bariery, ja zawsze po prostu jestem śmiałą osobą. Wiadomo, czasami zdarzają się sytuacje, gdzie no nie dam rady, ale stwierdziłam, nie, trzeba pokonać w końcu tą barierę i udało się możliwe.
A konkurentki jakie?
Poznaliśmy się dzisiaj tak naprawdę i wydają się sympatyczne, aczkolwiek nie mogę określić, czy są dla mnie dużą konkurencją, czy też nie.
Jak po pierwszym wyjściu?
Na początku może faktycznie był stres, ale zaczęłam znajomych, okrzyki, ja mówię, nie, to jest po prostu dla nich, wychodzę i po prostu muszę spełnić może moje marzenie, żeby zostać też jakąś miss.
I jak się potem okazało, Ewa Rychlik otrzymała tytuł Miss Publiczności. Inne kandydatki pytaliśmy o powód, dla którego zdecydowały się na udział w wyborach.
Dla zabawy i dobrego towarzystwa.
Chcę sprawdzić siebie.
Tak, oczywiście, żeby się sprawdzić.
Żeby spróbować, to zawsze warto.
Jak było po pierwszym wyjściu? Stres był? Emocje?
Absolutnie, jak zobaczyłam tych ludzi, to po prostu uśmiech nie schodził z twarzy.
Na próbach było zupełnie inaczej. Niestety później już było o wiele ciężej.
Troszkę były nerwy.
Nie, ze znajomymi, jak widziałyśmy wszystkich znajomych, doping, rewelacyjnie było.
Kibicują.
Każdemu wyjściu dziewczyn przyglądało się jury, w którym znalazła się Patrycja Nowak. Jako studentka PWSZ w Lesznie w 2014 roku wygrała ogólnopolski tytuł Miss PWSZ. Niebawem odda koronę, bo właśnie w naszym mieście odbędzie się ogólnopolski finał Miss Studentek PWSZ roku 2015. Co minione miesiące zmieniły w życiu Patrycji Nowak?
Nabrałam większej pewności siebie. To jest tyle. Nowe znajomości, chodzi mi tutaj o koleżanki przede wszystkim. Mamy kontakt do dzisiaj, to jest świetne. Niezapomniana przygoda, czego życzę tutaj dziewczynom. Mam nadzieję, że one się zgrają tak jak my w tamtym roku.
Jak pani ocenia dziewczyny?
Miałam okazję poznać dzisiaj rano, spędziłam z nimi 5 godzin. Myślę, że są naprawdę sympatyczne, zgrane. Nie mają takiej zawziętej rywalizacji, tylko taką właśnie zdrową rywalizację, takie pozytywnie nastawione, uśmiechnięte, ale lekko zestresowane.
Ostatecznie koronę najpiękniejszej studentki Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie przyznano Annie Mielcarek. Wicemiss została Katarzyna Zakrzewska. Nagrodę jednego ze sponsorów dostała Żaneta Nowak. Przypomnijmy, Ewa Rychlik została Miss Publiczności.